Zadaje pytanie koło Konfederacja.
Już teraz, jesienią tego roku, zaczną działać pewne automatyzmy prawne odnoszące się do przybyszów zza naszej wschodniej granicy. Będą oni mogli ubiegać się o prawo stałego pobytu na początek na 2 lata, a właśnie od przełomu lutego marca 2024 roku ci, którzy przybyli tutaj uzyskując status uchodźcy, będą mogli występować o nadanie obywatelstwa polskiego. I pytanie retoryczne, panie pośle sprawozdawco, ilu spodziewacie się pozyskać nowych wyborców, wdzięcznych przybyszów z Ukrainy, przesiedleńców, których chęć pozostania w granicach Rzeczypospolitej ocenia ambasador Rzeczypospolitej aktualny w Waszyngtonie na z całą pewnością nie mniej niż 2 miliony. Stop ukrainizacji Polski.
Nie przesiedleńców, tylko ludzi, którzy uciekają przed wojną, przed barbarzyństwem rosyjskim. Pan poseł Mirosław Suchoń, Polska 2050. Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy. Do Moskwy!